Cześć, witam serdecznie z kolejnego materiału, który przygotowaliśmy dla Was. Tym razem mamy dla Was, słuchajcie, materiał z zapowiedzi ekskluzywnego dema, które zostało udostępnione raptem na trzy dni dla Xboxa i dla PlayStation. I chodzi tu o grę Wo Long Fallen Dynasty. Świetna gra od studia Team Ninja. Demo mi się bardzo spodobało. Jeżeli ktoś nie kojarzy Team Ninja, to zapraszam, odwiedźcie gry takie jak Nioh czy Ninja Gaiden, to już starszy tytuł, ale Niohy jedynka czy dwójka, no to sztos jak dla mnie. I tutaj Ninja Gaiden poszło tropem, który został wydeptany przez Nioha, tylko moim zdaniem zdecydowanie ulepszyli to, co było w Niohu i na, na plus jak dla mnie. E, Okej, ale zanim, zanim przejdziemy do wszelkich technik, e, słuchajcie, to może najpierw opowiem Wam o fabule. Fabuła jest, tak jak w Niohu. E, fabuła nie jest oczywiście tutaj jakimś sztosem pisanym przez Spielberga, raczej nie. Słuchajcie, prosto. Przenosimy się do fantastycznej wersji starożytnych Chin pod koniec panowania dynastii Han. Jesteśmy sobie prowincjonalnym milicjantem w wiosce i zostajemy zmuszeni do odparcia inwazji przez demony, które postanowiły sobie zająć trzy królestwa. Więc jak widzicie, fabuła jest prosta, łatwa i przyjemna. Przyjechały demony, my jak widzicie akurat jesteśmy milicjantem w tamtejszej ochronie obywateli i ruszamy do boju, aby jako szary policjant tutaj wykasować demony. Więc fabuła jest i na tym koniec i to, aha, i broń Boże, to nie jest zarzut, tak, do tej fabuły nie. I tyle wystarczy. Naprawdę tyle wystarczy, jak już chwycicie miecz, miecz w łapę, to już wam nic więcej nie będzie do, potrzebne, uwierzcie mi. Gra jest typową R P G-iem akcji. E, polega to na tym, że w demie przynajmniej jesteśmy wrzuceni, słuchajcie, w typowo, może typowo lub nietypowo otwarty świat, w którym kręcimy się w kółko. Zadaniem jest zabicie ostatecznego bossa, jest to generał e, wrogich sił, e, którego mamy unicestwić i możemy po, e, sobie do woli eksplorować świat i tak jak my go będziemy zwiedzać, w którą stronę pójdziemy i tak dalej, zależy tylko od nas. Więc tutaj mamy możliwość rozwoju postaci dowolnego przez nas, a nie, że gra jest e, korytarzowa, tak więc to jest fajne. Musimy wypełniać misję, rozwijać tak jak naszą postać i oczywiście tłuc wszystkich jak leci. Ok, słuchajcie, i przejdźmy do pierwszej nowości, jest to ranga męstwa. Gdy zaczynamy grę, ranga męstwa jest na poziomie zero. Rangę męstwa możemy sobie nabijać poprzez zabijanie przeciwników, ona nam wtedy rośnie. Czyli ranga męstwa jest to taki nasz level postaci, mówiąc bardzo uproszczonym językiem. Czym wyższy level postaci, tym zdecydowanie rośnie nasza siła. Prosty przykład, gdy zaczynałem grę i miałem zerową rangę męstwa, tak, miałem problem z zabiciem dwóch, trzech przeciwników. Gdy doszedłem do maksymalnego rangi męstwa w demie, czyli do poziomu dwudziestego, w sumie czyściłem całą mapę na jednym życiu, więc jest zdecydowana różnica.
Jest to bardzo fajny system, bo jakby dzięki temu nasza, naszą postać możemy rozwijać w dwóch kategoriach. Dzięki punktom męstwa, tak, tej randze męstwa, to jest pierwszy i w sposób tradycyjny, czyli że zbieramy punkty umiejętności i ładujemy je w poszczególne e, rzeczy, które nas interesują, ale do tego przejdziemy później. Na razie skupiamy się na randze męstwa. Bo teraz tak, e, oczywiście sprawa jest jak to w typowo takich grach, że nabijacie rangę męstwa, dochodzicie do dziewiątego poziomu, zabili was. I co wtedy? No niestety ranga kasuje się do zera. Jak to zrobić, żeby się nie kasowała i nie dostać spazmów? Bardzo prosto. Mamy w grze sztandary, małe i duże. Jedne i drugie sejwują nam rangę męstwa, ale nie na levelu, na którym my ją zdobyliśmy, tylko podbijają nam. Czyli przykładowo, podbijacie pierwszy sztandar, już zaczynacie z levelem drugim, nawet jak zginiecie. Później podbijacie kolejny sztandar, zaczynacie z levelem szóstym rangi męstwa i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, tak? Jeżeli podbijecie wszystkie, to nawet jeśli zginiecie, ranga męstwa zostaje na poziomie dwudziestym. Teraz taka mała podpowiedź jeszcze. Małe sztandary podbijacie bez niczego, wystarczy je znaleźć, podejść i aktywować. Duże z reguły są chronione przez mini bossów. Mini bossowie z reguły są, nie są za mocni, tak? Nie wymagają jakichś nie wiadomo jakich umiejętności, ale też nie tak, że pójdziecie sobie z bomby, o, mini boss to go ubije, no nie, tak łatwo też nie będzie. Ale tak to wygląda. Więc jest to coś nowego dla mnie i bardzo mi się to spodobało, bo powiem szczerze, po awansowaniu postaci w zwykłych poziomach, których tam nabiłem, nie wiem, ze dwadzieścia, no nie czułem specjalnej różnicy w mocy postaci. A jeżeli chodzi o rangę męstwa, zdecydowanie. Więc fajna rzecz, która mnie intryguje i na pewno e, zachęca do tej gry. Dobra, słuchajcie, e, mamy już to omówione, lecimy dalej. Jest sama walka. Skupmy się teraz na walce. Walka jest dynamiczna, szybka i wymaga precyzyjnego timingu. Jeżeli chcecie jakieś e, tutaj bazować na unikach, bazować na perfekcyjnej obronie, to zdecydowanie, słuchajcie, e, tutaj trzeba mieć precyzję zegarmistrza, bo dosłownie ułamek sekundy później i już leżycie i kwiczycie. E, tak, w grze, słuchajcie, nie ma typowej staminy, e, którą z reguły w takich grach posiadamy. Mamy mianowicie pasek, który się dzieli na e, kolor niebieski, który idzie w prawo, i kolor czerwony, który idzie w lewo. E, pasek niebieski ładujemy, <laughs> żeby było śmieszniej, zadając obrażenia przeciwnikom. Czyli ty, czym celniej machacie mieczem, e, tym więcej ładujecie pasek niebieski. Natomiast pasek niebieski e, tracimy, gdy dostajemy obrażenia lub używamy uników bądź obrony. Obrona liczy się tylko wtedy, tracimy, kiedy otrzymamy cios, tak?
I gdy dojdziecie do końca czerwonego paska, postać na chwilę traci równowagę i jest bezbronna. Więc nie ma tak, że będziecie e, uciekać w nieskończoność czy parować ataki w nieskończoność, bo nie, sparujecie dwa trzy ciosy, zrobicie trzy cztery uniki, to jest koniec. Musicie cały czas atakować. Gra jest nastawiona na walkę, na bardzo wysokie tempo i nie ma tutaj chodzenia i zwiedzania w czasie walki. Tylko czysta walka się liczy i ten system jest naprawdę widowiskowy i fajny i wciąga bez reszty. E, dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi jeszcze o walkę, to w takich grach wiadomo, jest dość ciężko i tak jak e, robiła to e, Team Ninja robiła to w Niohu, tak tutaj macie możliwość przyzwania sobie innych graczy. E, w demie można było przyzwać dwóch graczy, czyli całkiem sporo i oni mogą wam pomóc i naprawdę przy walce z bossem wystarczy tak naprawdę jedna osoba, która jest w miarę kumata i odwróci uwagę bossa i bez problemu jesteście w stanie wtedy sobie z nimi poradzić, o ile, ta, o ile wy jesteście kumaci i ta postać jest kumata, tak? To wtedy dacie sobie radę. Ale czasem bywa tak, wiecie, że no nie ma kogo przyzwać, albo nikt się nie zgłasza, e, więc w grze jest opcja przyzwania N P C ta. Jest tylko jeden, nie ma, nie ma możliwości dwóch, jest jedna, jeden wojownik do przyzwania. Ja sobie go przyzwałem, bo powiem szczerze, jeżeli ja chciałem komuś pomóc, to bez problemu znalazło mi serwer. Jeżeli ja potrzebowałem pomocy, to niekoniecznie kogoś znalazłem. Więc wziąłem sobie tego N P C ta i udało mi się, e, wszystkich mini-bossów ubiliśmy bez problemu. E, głównego bossa tam nam ciut brakło, żeby go zabić, ale jest to zdecydowany na plus. Jedyna rzecz, słuchajcie, to żeby e, przyzwać e, czy to N P C ta, czy gracza, potrzebujecie pieczęci smoka. Pieczęci smoka wylatują z pokonanych wrogów, e, więc raczej nie ma problemu ze znalezieniem ich. Ja grając w grę około czterech godzin znalazłem ich ponad siedemdziesiąt. Więc jak widzicie, to nie jest tak jak w Dark Souls, gdzie trzeba było mieć tam chyba dzwoneczki, z tego co ja pamiętam. Takich tych dzwoneczek też było pięć na całą grę. Nie, nie, tutaj macie tego w bród tak naprawdę i możecie całą grę przejść w koopie. Najlepiej jakbyście mieli jakiegoś kumpla, z którym będziecie razem to przechodzić i wtedy gwarantuję wam, zabawa jest przednia. Dobra, to tyle, tyle o walce. Przejdźmy dalej do mapy. Mapa w grze jest, bo jest w opcjach, tylko jest niedostępna, bo tak jak mówię, jest to tylko demo. W samej grze mamy dostępny tylko kompas. Na kompasie mamy zaznaczoną czerwoną strzałeczkę. Czerwona strzałeczka oznacza nam bossa końcowego. Jeżeli zginiecie, pojawia się również żółta strzałeczka. Żółta strzałeczka oznacza zemstę, czyli lokalizację waszego przeciwnika, który was zabił. Jeżeli go zabijecie, odzyskacie to, co straciliście, czyli punkty umiejętności.
E, dobrze. I co jeszcze mam na mapie? I na mapie pojawiają się, że się chorągwie. E, nie tylko te podbite, ale też te do podbicia. Dzięki temu nawet jeżeli się zbliżycie tylko kawałek do takiej chorągwi, widać ją na mapie. Obok, ma, obok kompasu mamy tutaj, słuchajcie, rangę męstwa. Mamy ilość dużych chorągwi do znalezienia oraz ilość małych. Ok, na koniec, słuchajcie, jeszcze skupmy się na trzech rzeczach. Na początek ekwipunek. Ekwipunku jest trochę, bo mamy miecze dwuręczne, jednoręczne, podwójne miecze, halabardy, noże do rzucania, kusze czy łuki, więc trochę tego jest. Do tego, jeżeli chodzi o uzbrojenie, to mamy oczywiście główną zbroję, mamy hełmy, mamy ochraniacze tutaj, nie wiem jak to w sumie nazwać, na łokcie. Coś bym tak powiedział. I oczywiście spodnie, tak? Więc mamy cztery, cztery rzeczy dotyczące armoru. Przy sobie możemy mieć dwie, dwie bronie, które służą do ataków dystansowych plus noże do rzucania oraz dwa miecze główne. Całkiem sporo wypada tego, ale to jest w pozytywnym tego słowa znaczeniu. To nie jest tak, że jesteśmy zawalani złomem, którego nawet nie chce nam się przeglądać. Wypada to raz na jakiś czas. W ciągu tych czterech godzin trochę mi tych rzeczy wypadło, ale za każdym razem, gdy tylko dostałem coś, to z chęcią sprawdzałem, czy to może faktycznie nie jest ciut mocniejsze i nie da mi lepszego damage'a. Więc to tak jest bardzo fajnie zbalansowane. Nie zalewa nas to, ale jest miłe. Ok, na koniec słuchajcie, muzyka i grafika. E, grafika moim zdaniem, postacie wykonane są dobrze. E, fajnie, bo tam to wszystko lata, te jakieś frędzelki, nie frędzelki od tej zbroi, te miecze, to wszystko moim zdaniem wygląda dobrze. E, jakby drugi plan gry wygląda trochę słabiej te tła. E, nie ma może wodotrysków, ale też nie jest źle, raczej grafiki bym się nie czepiał, za to są bardzo fajne takie smugi wykonywane przez miecze podczas zadawania ciosów, bardzo fajnie to e, wygląda. Jeżeli chodzi o audio, od, odgłosy walki są spoko, muzyka, powiem, jest. I na tym bym zakończył. I słuchajcie, mamy sam koniec, czas na wisienkę na torcie. I żeby było tego wszystkiego mało, możemy jeszcze przyzywać bestie. Bestii mamy pięć, pięć bestii jest do przyzwania, a to w zależności od tego, w którą, w które zaczynamy, w które chcemy umiejętności zainwestować, ponieważ naszą postać, słuchajcie, możemy rozwijać w pięciu cnotach. W cnocie wody, ognia, ziemi, metalu i powietrza. I do każdej tej cnót mamy, możemy również przyzywać daną bestię. Są to jakieś tam węże, jakieś żółwie, jakieś tygrysy, jelenie, feniksy, tego typu sprawy. Prawdopodobnie są, jest to związane z chińskimi legendami, ale nie wiem, bo nie znam się na tyle, żeby mi to było oceniać. Ale naprawdę, gra jest przednia, walki jest mnóstwo, do tego możemy sobie zwołać kumpli, grać w trójkę. Możecie sobie przyzwać N P C, tak nie macie kumpli, czy przywołać sobie bestie. Mamy magię, mamy miecze, no jest wszystko, co trzeba, żeby gra była idealna. Mam nadzieję, że to dowiozą i w dwa tysiące dwudziestym trzecim będziemy się wszyscy w to zagrywać. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i trzymajcie się. I pamiętajcie również o subskrypcjach, łapkach w górę i komentarzach. Cześć!